Witajcie, to jest czwarte moje podejście do ostatniej misji w moim Let's Play Detektyw Rutkowski is Back. Tak, ta misja jest naprawdę ciężka. Zacznijmy od tego, jesteśmy w bazie wojskowej i mamy zabić wszystkich terrorystów. I jest tu chyba z 50-60, nie wiem, nie, nawet chyba do połowy misji nie doszedłem. Po drugie, brak checkpointów, czyli jak cię zabiją, zaczynasz misję od początku. Po trzecie, brak apteczek. Więc jeśli ktoś ci ściągnie połowę życia, to hej, graj z tą połową życia. A wiecie, że to jest niemożliwe. Ponieważ tutaj, no zresztą mówiłem to w odcinku 8, ale przypomnę szybko. Przeciwnicy są tu, no, nie wiem, jasnowidzami i na dodatek nie muszą przeładowywać. I jeszcze, tak bonusowo, potrafią przeżyć 3 strzały w głowę. Nie żartuję. Potrafią przeżyć 3 strzały w głowę. Więc wyobraźcie sobie, co było, gdy wyskoczyłem na jakiegoś typa, a strzeliłem mu 2 razy w głowę, myśląc, że on upadnie i nie upadł i ściągnął mi, no, połowę życia. Lekko patrząc. Połowę życia, tak o. Tak na raz. Ech, ale dobra, tutaj mamy taki czołg. Zawsze go pokazuję, żebyście zobaczyli ten kunszt grafików i tym podobnych. Dobra, teraz tu niech jeden z naszych wybiegnie. Postaram się sprawić, żeby to zrobił. Nie zawsze chcę to robić, a jednak pobiegnie. Brawo. Pobiegnij dalej. SMS. No, faktura. Nieważne, to co słyszeliście, to był mój dźwięk SMS-a. No, biegniemy dalej. Cóż, straciłem troszeczkę życia, ale to da się z tym jeszcze przejść. Jakbym miał życie na literce R, to raczej gra by była już nie do przejścia. Poważnie mówię, tutaj, żeby kogoś zabić, trzeba się wystawić na jego ostrzał, a wiecie, jak to się zwykle kończy. Co prawda wrogowie, jeśli biegniesz, wrogowie ci nie trafią, jeżeli biegniesz, ale no wiadomo, jak to zwykle może wyjść, że zatniesz się na czymś albo coś, a misja jest właśnie taka głupia, że muszę zabić wszystkich, więc nie ma tutaj uciekania przed nimi. Dobra, ten załatwiony. I właśnie ten drugi sprawił mi tyle pieprzonych problemów. Nie wiem, hitbox się zaciął, nie wiem, kula szukała mózgu czy co, ale no 3-4 strzały w głowę przyjął. No, na szczęście teraz już to zadziałało. Po drugie, nie wiem, co za masochista wpadł na pomysł, hej, nie dajmy mu apteczek, niech się męczy.
Jakbym go znalazł, to bym mu... Nie wiem, co bym mu zrobił. No. Rusz się. A, pieprzyć to. No. Na razie to jakoś idzie. Tak, on mnie nie mógł trafić, ja go mogłem trafić. To jest jedna z tych fajniejszych rzeczy w tych skrzynkach. Że ja mogę strzelać, że muszę mieć kogoś na celowniku, mogę go zabić, ale muszę go widzieć. A jeżeli on mnie widzi przez te beczki, to nie może je zabić. Właśnie. Jeden z tych problematycznych gości. A, dobra, trochę życia straciłem, no ale chociaż to postaram się wygrać z taką ilością. To nie będzie trudne raczej. Tu załatwiony. Tutaj jeszcze będzie jeden typ. Tu albo w następnym pomieszczeniu będzie taki typ, który no zabił mnie od razu. Nie wiem, co się stało, ale z pełnego życia zabrał wszystko. Wszystko, po prostu zabrał mi wszystko. Nie wiem czemu. Nie wiem, hitbox się zaciął, czy gra pomyślała, nie, on ma pełne życie, zabijmy go, żeby tak nie miał łatwo. A dobra, chociaż o tyle dobrze, ile mi życia tam zostało, to. Najważniejsze to jest dojść do wyjścia z podziemi, mając przynajmniej połowę życia. To jest jeden typ, który właśnie mnie tak zabił. O. I to jest następny jasnowidz. Kurwa. Dobra, pieprzyć to. Widzicie, nie trafił mnie. Niestety moi się zacięli i teraz nie będą chcieli tu przyjść. Tego chociaż tak załatwię, ale jej. No, nie wierzę, że to mi wyszło. Po prostu nie wierzę. Jest jeden, a drugi? A drugi biegnie tą stroną, dobra.
Kolejny jasnowidz. Połowa przeciwników to tutaj tacy ludzie. Dobra, ale chociaż tego zabiłem jakoś. I z tym się pojawią problemy. Tak, gościu obrywał, ale nic sobie z tego nie robił. Dobra inteligencja wrogów. No ale pomyślmy, gdyby to było takie właśnie bardziej zaawansowane, to bym nigdy tego nie przeszedł. No tak to chociaż mam jakąś szansę. Dobra. Tak. Teraz tu przebiegnę. Trafił mnie raz, ale... Wow, mój zginął. A to nowość. Więcej, połowa życia, trochę więcej. Jestem przy rampie i jest. Jestem w domciu, panowie. Panie i panowie, jestem w domciu. Teraz tylko powoli wszystkich eliminować i wygrałem. Ale znając życie i tą grę, tak łatwo mi z tym nie pójdzie. Odwróć się w drugą stronę, proszę. I tak wiem, że się odwrócisz z powrotem do mnie, ale to chociaż dasz mi jakąś sekundę. No. Okej. Jej. Dobra, tego to musimy zrobić z drugiej strony. Czemu mówię, czasem mijamy? Ponieważ no, mamy tu tego łosia, który jakby nie patrzeć jesteś częścią oddziału. Tam mówi, że muszę iść, okej. O. To była cisza w stylu, nie wiem co już powiedzieć, bo skończyły mi się wszystkie teksty, skończyło mi się po prostu... Skończyły mi się pomysły, Jezu. Ale tak przynajmniej tego zabiję. O. Genialnie.
Tu. Tu. Co, jeszcze nie wykonałem misji? Jezu, tak blisko już widzę wyjście. Nie tam. Tak blisko wyjścia. Za blisko wyjścia. Wow. Chciałem zamknąć drzwi i wcisnąłem W. A dobra, tam widzę jednego łosia. Tak! Tak! Wygraliśmy! Wygrałem! Wygrałem w końcu! Ale wow. I będzie śmieszne, jak mu się odwróci i zacznie do mnie strzelać. Ukończyłem tą grę. To był ostatni odcinek. Cóż, spotkajmy się w innym let's playu, a teraz muszę skasować, muszę sobie zrobić pranie mózgu, bo nie wyrabiam. Na razie.